Dzień dobry, ja nazywam się Ryszard Chojnowski, a to jest pierwszy film na kanale Ryslaw Czyta. To jest taki poboczny kanał od mojego głównego kanału, który nazywa się Ryslaw, w którym od wielu lat prezentuję podcast Grysław oraz rozmaite rzeczy związane z grami. I widzowie w swoich komentarzach zachęcili mnie do tego, abym czasami nagrał to, jak coś czytam, jakieś opowiadanie, jakąś książkę, ba, może jakiś poemat. I wydaje mi się, że to nie jest zły pomysł. Co prawda ja oczywiście nie jestem zawodowym lektorem ani aktorem. Trochę podkładałem głos pod różne produkcje growe, no ale raz jeszcze podkreślam, nie jestem zawodowcem, więc proszę podejść z pewną wyrozumiałością do moich prób pierwszych takiego czytania jakichś treści w sposób, mam nadzieję, was, drodzy słuchacze i widzowie, zadowalający. I postanowiłem wziąć na tapet najpierw utwory, które towarzyszą mi od dawna, które teraz pewnie są mniej znane albo mniej dostępne, ponieważ nie są wznawiane, wydawane od wielu, wielu lat. I zacznę od opowiadań. Najpierw będzie opowiadanie krótkie, później będzie opowiadanie trochę dłuższe, a później będzie opowiadanie bardzo długie. Zaczniemy dziś od Fantastyki numer 84 z września 1989 roku, więc w momencie nagrywania jest to prawie 35 lat temu. Opowiadanie Johna Brunnera, Jak ten facet grał bluesa w tłumaczeniu pani Barbary Jankowiak. Zapraszam serdecznie do słuchania. Od razu ostrzegam, panie władzo, nie uwierzy pan w ani jedno moje słowo. Sam w to wszystko nie wierzę, choć widziałem na własne oczy. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nazwisko? Tommy Caxton. Tak, tak, przez X. Zawód? No cóż, dla swoich celów niech pan lepiej napisze kierownik zespołu. Chociaż to tylko taka tradycyjna kapela z doskoku. Co? O, przepraszam. Nieprofesjonalna grupa jazzu tradycyjnego The Solid Six. Gramy w środy i piątki w naszym klubie w Norwood. Widzi pan, więc to było tak. Jim Tolley, kierownik klubu, robi te niedzielne popołudniowe sesje z własną sekcją rytmiczną i kilkoma gwiazdami na gościnnych występach. Jak wpadnie jakiś trębacz, zawsze może się przysiąść. Przychodzą różni, niedoważeni grajkowie nie wiadomo skąd i napalone dzieciaki, ale miewamy też tych lepszych. Dzisiaj był Bud Riley, grał bardzo dobrze, jak na zbiega zdętego kwintetu. No i przecież jeszcze ten Ribler, ale zaraz, nie wyprzedzajmy faktów. Wspomniany Jim poprosił mnie i mojego klarnecistę, Louiego Deatona, żebyśmy wieczorem pograli pod klientów. Normalnie byśmy odmówili, bo to jak ćwiczenie wprawek, ale co tam myślę, nie mamy w planie żadnego numeru, więc nieważne, że wargi drętwieją, zawsze to kawałek chleba.
No i graliśmy jak zwykle. Schodziło się coraz więcej ludzi, przybysze zbierali się na odwagę, żeby do nas dołączyć. Kiedy byłem tam ostatnim razem, jeden piętnastolatek pięknie grał stary jazz, aż przyszedł jego tatuś i ściągnął synka ze sceny w środku refrenu Strutters. No dobrze, muzykowałem tak może z pół godziny. Włączył się Bud Reilly, żeby zagrać z nami Dippermouth na dwie trąbki prowadzące. I kogo to ja widzę, jak idzie przez salę? Phil Dercy we własnej osobie. Z niego to jest okaz. Znają go we wszystkich klubach. Równy gość i ma fioła na punkcie muzyki, chociaż sam na niczym nie gra. Pokazuje się za to na rozmaitych sesjach i koncertach. Każdego dnia można znaleźć go w klubie. Zadaje się z całą chmarą różnych dziwaków. Dla mnie to wszystko półwariaci. On sądzi, że jazzmeni są ludem wybranym, więc każdorazowo, gdy odbije mu coś nowego, na przykład harmonia społeczna poprzez modły unisono, to taki jego ostatni konik. Albo nowa szkoła psychiatrii, czy jedzenie czarnej melasy jako sposób na nieśmiertelność. Zawsze usiłuje w to wciągnąć przyjaciół jazzmenów. Raz, pamiętam, usłyszał taki kawałek organowy i wymyślił, że kluby jazzowe są najlepszym miejscem, gdzie można by zacząć... A, przepraszam, rozumiem, mam mówić do rzeczy. W każdym razie, jak zobaczyłem tego kolesia, z którym przyszedł Phil, nie zawracałem sobie nim głowy. Nie pasował tu zupełnie i wziąłem go za jednego z tych proroków, co to w przyszłym tygodniu zbawią świat. Ale dawno nie widziałem Phila, więc gdy tylko skończyliśmy kawałek, zawołałem do Bada, zaraz wracam, spakowałem trąbę i poszedłem chwilę pogadać. Konwersowaliśmy tak przez parę następnych numerów. Co u ciebie, co się stało z X-em, Y-em, taka gadka. I gdzieś w 10 minut po tym, jak usiadłem, zobaczyłem minę tego kolesia, któremu oczy zachodziły mgłą, gdy patrzył na grających. Wtedy po raz pierwszy jakby go rozgryzłem. Śmieszny klient, ubrany w taki ciemny, oficjalny garnitur. Wyglądał trochę podejrzanie wśród tego, co ludzie mieli na sobie. Niski, ciemny, można powiedzieć krępy, ale miał dziwne, jasne oczy, prawie żółte. W każdym razie uderzyło mnie jego zachowanie. Nie mógł usiedzieć spokojnie. Oczywiście prawie cała publika wystukiwała rytm, tupiąc i klaskając, więc to nie było nic takiego. Ale muzyka różne rzeczy robi z ludźmi. Sam widziałem przypadki, można rzec, dobrowolnej amnezji. Facet jakby odchodził z tego świata, bo ktoś mu zagrał na sercu, a następnego dnia nie pamiętał nawet, co było grane i kto występował. Choćby muzykę robił sam Satch. Ten koleś był inny. On się wczuwał, ale raczej rozgryzał muzykę, niż pozwalał jej się wciągnąć. Jasno się wyrażam? Nie? Niech mi pan w takim razie wierzy na słowo. Jego zachowanie wskazywało, że facet jest zorientowany, czym to się je. I właśnie miałem powiedzieć do Phila, może byś mi przedstawił swojego kumpla.
Kiedy na scenie wynikła niewielka różnica zdań. Jakiś wyjątkowo surowy saksofon fałszował akordy w tulipanie. A trzeba posłuchać, jak to gra Bud Reedy. On z tego robi prawie ładną melodię. Publika zaczęła się burzyć, więc Bud poprosił gościa grzecznie. Mówię poprosił, rozumie pan, żeby się zabierał razem ze swoją trąbą i następnie sobie ją wsadził w odpowiedni wylot, no i tak dalej. Przez dłuższą chwilę musiałem łagodzić sprzeczkę. Gdy wreszcie pozbyliśmy się tego strasznego typa, ktoś, chyba z Brummagem Stompers, dosiadł się z puzonem i Bud wrzucił jakiegoś rozwlekłego bluesa. Mogłem wrócić do Phila. Siedział tam i gadał z tym swoim kumplem. Powiedział, to jest Tommy Caxton, a to coś tam Ribler, londyński korespondent jakiejś zagranicznej gazety, który przyszedł zebrać materiał do serii artykułów o współczesnym brzmieniu. Wyleciała mi z głowy nazwa gazety, ale to było coś jak po hiszpańsku, może po włosku. Uścisnął mi rękę, trochę nieśmiało, i powiedział, że słyszał, jak gram, podobało mu się i chciałby usłyszeć więcej. Spytałem wtedy, czy lubi taki jazz. A on na to, że dotychczas nie znał dobrze muzyki tradycyjnej, ale podoba mu się i że to jest najlepsze, co słyszał, odkąd przyjechał. Wyglądał, jakby się wahał i chciał jeszcze coś dodać, ale nie zdążył, bo wtrącił się Phil. To była jego zwyczajna wstawka o tym, jaki jego koleś jest miły, inteligentny i niezwykły i oryginalny i co tam jeszcze. A ten biedak palił się ze wstydu. Ja już to wszystko słyszałem praktycznie o każdym z nowych odkryć Phila, więc tylko potakiwałem, udając, że słucham, gdy naprawdę patrzyłem na grających. Ten facet z Brummagem walił bardzo ładnie, jego wejścia były ślicznie odmierzone i wyważone. Tak właśnie gra Ori. No tak, przypomniałem sobie, to był Ori, bo oni grali przecież bluesa dla Jimmy'ego. Bud poprowadził chłopców przez ładną kulminację na koniec tego ostatniego kawałka w pierwszej części sesji. Puścili Bessie przez głośniki i tłum ruszył do baru. Bud zszedł, żeby mi powiedzieć, że teraz znowu gram, bo on i Chappie Menzies, pianista, byli umówieni, że obiecał jakiemuś tam facetowi wejście z klarnetem, jeżeli nie mam nic przeciwko temu. Więc Louis i ja powiedzieliśmy, dobrze, o ile to nie ten przetrącony tenor z krzywą trąbą i sztucznym wąsem. <laughs> Pośmialiśmy się trochę i Bud poszedł sobie. Rozejrzałem się i zobaczyłem, że Phil zdąża w kierunku WC, a ja zostałem z tym całym Riblerem. Stał tak cały czas z rozmarzonymi oczami podczas tego bluesa, że aż spodziewałem się zobaczyć łzy na jego twarzy. Pewnie, blues dla Jimmy'ego to ładny kawałek, ale nie żeby się zaraz rozpłakać. W każdym razie, gdy spotkał mój wzrok, otrząsnął się z zamyślenia, złapał mnie za ramię i spytał, czy to prawda, że na takiej sesji jak ta każdy może się włączyć i pograć z zespołem. Powiedziałem, jasne, no to właśnie na tym polega.
I chciałem się dowiedzieć, dlaczego pyta. Trochę się ociągał z odpowiedzią, jakbym miał zamiar się zwierzyć. Wydaje mu się, powiedział, że potrafi zagrać tak jak my i chciałby popróbować. <laughs> Osobiście znam cholernie dużo ludzi, którym też tak się wydawało, ale szybko wyprowadzono ich z błędu. Nagadałem więc różnych wymijających uprzejmości i chyba miałem rację, bo gdy spytałem go wprost, na czym gra, odpowiedział, że nie ma ze sobą instrumentu, a tam u siebie grał na czymś, czego nie umie nazwać po angielsku. Przyszło mi do głowy, że może to jakaś cytra albo cymbały, których nie ma co szukać w klubie jazzowym z powodów raczej oczywistych. Jazzmeni grają na nich mniej więcej tak często jak na dudach. Właśnie był koniec przerwy, więc wróciliśmy na scenę, a Ribler został, pogrążony w zadumie. Spytałem nowego klarnecistę, co chciałby zagrać na początek, ale on nie był zbyt pewny siebie, więc zarządziłem miłego, spokojnego bluesa, żeby się facet odprężył. No i zagraliśmy If You See Me Coming. Ciągnął nieźle, ale żarły go nerwy. Chyba nie był przyzwyczajony do grania w nowym towarzystwie. No i Louis odstawiał swoje zwykłe sztuczki, popisywał się, gdzie tylko mógł oktawy grał arpeggio, co nie było ładne z jego strony, ale to właśnie cały Louis. Zresztą pomińmy szczegóły techniczne. Wszystko sprowadzało się do tego, że musiałem go temperować, a na domiar złego, gdy Chappie poszedł, zostaliśmy bez pianisty. Niektórzy lubią pracować tylko z basem, banjo i perkusją, ale ja tam wolę mieć za plecami dobry, mocny fortepian. Bez pianisty za to z tym nerwowym kolesiem było naprawdę trudno robić muzykę. Ale gdzieś koło piątego refrenu wyszedłem na prowadzenie i dawałem równo przez tłumik, kiedy ktoś z tyłu zaczął uderzać w klawisze. Nie widziałem go, ale pomyślałem, w porządku, ktoś tam jest. A po skończonym refrenie obejrzałem się, żeby zobaczyć, kto to taki. I niech skonam, ten cały Ribler swingował jak stary. Zamknąłem dziób i pozwoliłem mu na parę wejść solo. On wydobył z tego starego, wymłóconego pudła więcej niż mógłbym oczekiwać od samego Jelly Rolla. Rzecz jasna nie wierzę, że ktoś nie grający od lat mógł robić taką muzykę. Trochę mu przygadałem za fałszywą skromność, a chłopaki zaczęli go wypytywać: gdzieś ty się ukrywał, może byś zrobił parę solówek. Po takim przyjęciu każdy powinien być zadowolony, a ten szalony koleś wyglądał na wystraszonego i powtarzał, że nie, on nie powinien był grać ani jednego kawałka, ale nie mógł się powstrzymać. To było raczej dziwne. Ale zrobił coś jeszcze dziwniejszego. Wyjął z kieszeni ten przedmiot, który wyglądał jak duży, srebrny zegarek. No ale nie był zegarkiem. I patrzył na to coś z napięciem. Raz tylko widziałem podobny wyraz twarzy. W telewizji, kiedy saper odkręcał zapalnik bomby. No mówię panu. Ale w końcu jednak wziął głęboki wdech i usiadł znów do fortepianu.
Nie znał akordów żadnej z naszych melodii, ale powiedział, że wystarczy, jak posłucha pierwszych paru fraz w wykonaniu Benniego, który gra na banjo. No i wystarczyło, bo za pierwszym razem trącał tylko klawisze, za drugim robił takie same odwrotki jak Benny, a za trzecim razem on grał muzykę. Chryste, jaki słuch! To była dopiero sesja, mówię panu. Ribler zasuwał jak parowóz i po prostu porywał rytmem. Zresztą to nie wszystko. Tamten fortepian nadaje się w sam raz do składu rupieci, bo tylu idiotów na nim bębniło. A Ribler wydobył z niego śpiew. Tak, właśnie śpiew. Przysięgam, zupełnie jak... Może wydam się panu sentymentalny, ale to jakby ktoś powiedział komplement starej jędzy, która kiedyś była najlepszą dziewczyną w okolicy. I nagle czas się cofa, widać, jak spod siatki zmarszczek wygląda tamta piękność i wiadomo teraz, dlaczego każdy tak za nią szalał. Rozumie pan? To samo zrobił Ribler z tym starym fortepianem. Graliśmy nie wiem ile kawałków. 10, może 12. Za każdym razem, gdy skończyliśmy, on wyjmował z kieszeni ten wielki niby zegarek, wpatrywał się w niego, a wyglądał przy tym na śmiertelnie przerażonego. Ale chyba przezwyciężał ten strach, bo przy ostatnim kawałku nawet na to nie spojrzał, tylko mi posłał szeroki, głodny uśmiech, co znaczyło pograjmy jeszcze trochę. Wtedy zacząłem z przytupem Tishomingo. On szybko się w to wgryzł i nie puszczał. Dałem mu zrobić już drugą solówkę, a on walił dalej. Mógłbym przysiąc, że zapomniał o wszystkim, o całym wszechświecie, jakby istniał tylko on i ten fortepian. Nawet publika się uciszyła. Pod koniec każdej frazy chciałem dać chłopcom znak, że wchodzimy, ale za każdym razem zamierałem. Nie wiedziałem przecież, co on zrobi, jakie zagra wariacje. Po 15. refrenie dałem znać chłopcom, że mogą się wyłączyć i zostawić faceta, niech pracuje swoim systemem. Nikt jakoś nie miał zamiaru narzekać. Nawet Jim Tolley, kierownik, który rzadko przerywa liczenie srebrników, żeby posłuchać pianisty. Bo to, czego słuchaliśmy, panie władzo, ja czegoś takiego w życiu nie słyszałem. To nie był właściwie jazz, ani żaden inny rodzaj muzyki. To był blues. Bóg mi świadkiem, blues samych trzewi smutku. Prawdziwy blues, który łkał się i żalił, aż poczułeś swoją samotność niewyobrażalnie daleko od domu, bez drogi powrotu. Tak mógł się czuć jeden z tych skazańców wysłanych do Australii, który odpracował karę. Zwolnili go, ale nie może dostać się na statek do Anglii, bo nie ma na bilet. To było właśnie takie uczucie, wyrażone muzyką. Ciemność, chłód i oddalenie. Cały czas chodziły mi po głowie słowa takiego bluesa. Może pan zna? Siedziałem zamyślony o 1000 mil od ciebie. Dopadł mnie blues i pozostał. Już nie pamiętam dnia.
Ale Ribler grał tak, że to nie było 1000 mil. To było więcej niż 1000 lat, rozumie pan? Nie, pan tego nie pojmie. Ktoś, kto nie słyszał, jak on gra, nigdy się nie dowie, co chce powiedzieć. A sama czysta muzyka była nie z tego świata. On dawno porzucił akordy, gdy tylko chłopcy ucichli. Czasem budował dziwne, smutne harmonie na całej klawiaturze. On jakby szlochał. Fortepianu nie można zmusić do płaczu, mimo to przysięgam, że on to zrobił. A potem znów grzmocił klawisze ogromnymi dziesięciopalcowymi akordami. To brzmiało, jakby lew wyrywał pręty klatki. Muzyka gniewu. I co jest najdziwniejsze, myślałem, że znam wszystkie rodzaje i szkoły grania muzyki, od symfonii do bębnów afrykańskich. A to było do niczego niepodobne. Grał na tym pudle może ze 45 minut, kiedy ten drugi koleś wszedł do klubu. Mógł być starszym bratem Riblera. Wyższy o 15 centymetrów, miał na sobie garnitur nie czarny, lecz brązowy, ale jego oczy i włosy były tego samego koloru. Przedzierał się przez tłum, ale nikt nie zwracał na niego uwagi, bo wszyscy w takim skupieniu słuchali. Wszedł na scenę akurat przede mną i wyjął duży niby zegarek, tak jak miał Ribler, i powiedział coś po cichu. Stałem obok, ale nic nie załapałem. To chyba było w obcym języku. Na to Ribler się odwrócił i zobaczył go. Najpierw zgubił rytm i zrobił się zielony na twarzy. Potem uderzał jeszcze, ale akordami. Rytm podział się gdzieś. To już było jak walenie w worek mokrych trocin. Słabo skinął głową temu większemu facetowi, a ja dałem znak chłopcom i zagraliśmy mu długi akord, żeby jakoś skończyć numer. Nie było to w żadnej tonacji, które on sobie tworzył, ale zabrzmiało w miarę koszernie, bo i tak nikt nie słuchał nas, tylko pianisty. Ten drugi gestem spędził Riblera ze sceny, a ja cisnąłem trąbę na krzesło i popędziłem do telefonu. Nie, nie po to, żeby was wzywać. Nie wiedziałem jeszcze, że będzie potrzebna policja. Chciałem zadzwonić do menadżera mojego zespołu, to jasne. W ciągu 10 minut od chwili, gdy ten gość zszedł ze sceny, każdy spec od jazzu w całym Londynie miał usłyszeć o Riblerze, a nie chciałem z nikim walczyć. Musiałem mieć faceta w moim zespole, bez względu na koszty, a mój pianista niech sobie idzie na zieloną trawkę, nic mnie to nie obchodzi. Telefon jest w takiej wnęce. Jak się chce dzwonić, trzeba wypłoszyć z zakamarka całujące się pary. Ta wnęka jest ciemna, ukryta w głębi ślepego korytarza prowadzącego do WC. Wpadłem tam prawie biegiem i właśnie szukałem drobnych, gdy usłyszałem za sobą kroki. Wystawiłem głowę, żeby powiedzieć: telefon zajęty, spływaj. Ale to był Ribler z tym większym. Już miałem go złapać za ramię i zaproponować stały angaż w mojej kapeli, ale ten duży rozejrzał się, jakby sprawdzał, czy nikt nie idzie, i przez chwilę światło padało mu na twarz. Wyglądał jak sędzia, który wydaje wyrok śmierci i jest z tego zadowolony.
Ale nie tylko dlatego poczułem mrówki na plecach. To był niesmak, pomieszany z całą resztą. W każdym razie zrobiło mi się niedobrze. Niech pan sobie wyobrazi sędziego, który wydaje wyrok na tchórza i zdrajcę, a marzeniem jego życia było polec na froncie, zamiast gnić w dusznej sali i godzinami słuchać nudnej gadaniny. Rozumie pan? Niezauważony cofnąłem się w ciemny kąt, skąd mogłem dalej patrzeć. Ribler tam stał, wyprostowany, jakby z dumą. Wtedy ten duży sięgnął do kieszeni i wyjął błyszczący, płaski przedmiot z gałkami. Manipulował nim chwilę, błysnęło światło, potem przytknął to Riblerowi do brzucha i Ribler, on zmalał. Skurczył się. Chyba przy tym krzyczał. Byłem zbyt przerażony, żeby wołać czy zrobić cokolwiek. Po prostu stałem i patrzyłem, jak człowiek znika. Może po 15 sekundach nie zostało nic. Wtedy ten duży schował swoją zabawkę, szurnął nogą po podłodze i poszedł. A ja, gdy tylko byłem w stanie się ruszyć, odnalazłem telefon i nakręciłem 999. To wszystko. Tak, panie władzo, ja wiem, że trudno w to uwierzyć. Ja sam prawie w to nie wierzę. Ale niech pan spyta portiera, czy Ribler wyszedł tamtędy. Proszę spytać Phila Darcy'ego albo Louiego, kogokolwiek. Niech pan sam zobaczy i przekona się, czy są jakieś inne drzwi, którymi mógł wyjść. Był tu i nie ma go. Nie wiem, co się stało, ani gdzie on jest, ale jeżeli żyje, musimy go odszukać. Łatwo zdobędzie pan jego rysopis. Proszę spytać kogoś z publiczności. Gdyby pan słyszał, jak on gra, wiedziałby pan, dlaczego musimy go znaleźć. Słowami tego nie da się wyrazić. Cokolwiek powiem, nie wystarczy, na przykład, że to największy pianista wszechczasów. Mówię panu, jego muzyka była nie z tego świata. Wysłuchali państwo opowiadania Johna Brunnera, Jak ten człowiek grał bluesa. Dziękuję.